Siemano, dzisiaj chciałem wam pokazać, dlaczego tak bardzo nie lubię grać na Tristanę. Ogólnie na mojej linii było mi dość ciężko. Tutaj mamy statystyki 14-0. Kurde, 14-0, Boże. 14-6. Team trochę no niezbyt tutaj wyszło to dobrze. Teamfighty ogólnie nie były takie tak jakbym chciał, tylko były takie rozwalone całe, nie szło w ogóle sobie ustawić się, bo oni sobie gdzieś solo chodzili, ginęli i potem tak już no dupa, że tak powiem, było z tego wszystkiego. No i tutaj Tristana też całkiem w porządku statystyki. No ale co tutaj jest dziwne? Dziwne jest to, przynajmniej ja, że to nie jest wybitny gracz, żeby nie było. Ten idiota nie wziął cleansa, wziął teleportację, która jest mu po gówno potrzebna. Jakby wziął cleansa, wygrałby tą linię od tak, ale że nie wziął cleansa, no to niestety tutaj działa współczynnik chuja w dupę. Także zobaczmy sobie ten mecz. Pokażę wam, dlaczego nie lubię grać na Tristanę na midzie, wręcz nienawidzę. A także zaczynamy. Ogólnie tą nie wiem czy wiecie, ale Tristany po uzyskaniu drugiego levela, kiedy grają na Zoe, wskakują i one mogą zaonshotować nawet i pod towerem i wyskoczyć z tego. Chodzi tutaj, że Tristana ma tą runkę. Ona ma runę taką, kurde, gdzie ja to piszę? Tu jest taka runa. Ona pozwala na szybsze uderzanie. Dzięki tej runie ona może dosłownie one-shotować. <clears throat> No i tutaj macie sytuację, gdzie elegancko sobie farmimy. Ja się zbliżyć nie mogę, bo Tristana po prostu mnie z daleka może zabić. No i tutaj drugi level i zaczyna się bitka, ta. No i tutaj ja odpowiadam na ten kontratak. Nie było żadnego flasha, żadne summonery nie były spalone. Ale tutaj, w tym momencie. No i teraz jest ten moment, w którym ja mówię, kurde, wiecie co? Nie da się na Tristanę wygrać. Ogólnie tu chodzi o to, że no ona skacze, no i tak bodaj, że to. Tak jest za każdym razem. To nie tak, że rzucicie sobie za siebie i wiecie już H, X, D, to na pewno dostanie, to tak nie działa jak coś. Pokażę wam coś. Ogólnie jestem w stanie przewidzieć dużo rzeczy. Widzicie, nie mam tutaj blasku. Kiedy była tutaj konfrontacja z Tristaną, to ja mam już ten blask. I wiecie co? Ja to wiedziałem, że tak będzie, bo no Tristana po prostu się będzie wbijać, a ja wiedziałem, że nie mam tyle damage, żeby ją wysadzić i że będzie mi brakowało tego. No i tutaj muszę czekać, aż bąbelek elegancko minie z bliska, no i flash, żeby wszystko z tego itema właśnie odpalić, żeby dobić tą Tristanę.
Bo też się leczyła bodajże trochę z jakiegoś itemka. No, z ostrza do rana. Jakbym pecił ją z autoataków, to by to nic nie dało, więc najlepiej spalić wszystko naraz, żeby ona zginęła, żeby mieć pewność. Stąd ten flash, bo trzy kometki są z flasha. I z każdego czaru, którego użyjemy. Plus wzmocniony autoatak. Tutaj mój team postanowił sobie walczyć. Ja ruszam im z odsieczą. Tu by była penta, gdyby nie to, że kurde Volibear se uciekł. Próbowałem, ale no niestety nie wyszło. No ale jak widzimy, można wykierować, można jak najbardziej. Szkoda, że team to utrudnia. Widać już, że jesteśmy na przegranej pozycji i że mi samemu ciężko, kurczę, tak kierować tych idiotów. No i tutaj, jak widzicie, Karma dostała. Znaczy Jhin dostał, Karma zginęła. Support, dziękuję. O właśnie, to jest dobry moment, żeby powiedzieć, oddaję hołd w stronę supportów, powiedzieć wam dziękuję, że jesteście i dziękuję, że wspieracie. Taka Yuumi, co na mnie siedzi, ona pewnie też chce wygrać, pomaga mi i propsuje coś takiego, a nie jakieś supporty, kurde, nie wiem, co by stały, nic nie robiły, bo czasem botlane naprawdę to jest, ach. Teraz coś w stylu, co się stanie, kiedy natrafisz na Tristanę, kiedy jesteś solo? No właśnie, nie wiedziałem, jak do tego się zabrać i no, chciałem to wysadzić przez chwilę z po prostu bliskich spellów, ale no jak widzicie, nie zdążyłem, bo dokładnie no to myślałem, że po prostu z tym spierdoli, że nie jest takim głupcem, ale jak widać, no tak średnio to wyszło. No i ogólnie przegrałem gierkę, mając <laughs> takie staty. No nie da się, Zoe to no samemu się nie da gry wygrać, no szanujmy się. Już widzicie, końcówka się zbliża, znowu Tristana mnie tutaj zabiła gdzieś. Chyba było tam, jak sobie przechodziłem między... No tutaj, no właśnie. Nic się nie da zrobić, rip i tyle, no. No i tak właśnie się kończy gra na Tristanę, która gra na midzie. Tutaj mój team, no jak widzicie, Urgot, tak jak mówiłem, solo, Urgot solo, mój team reszta nie wie, co robi, jedna osoba ich wypędziła stąd. Ręce opadają.
Dobra, w każdym razie wychodzimy z tego. Okej, dajcie mi znać w komentarzach, proszę was bardzo, czy takie odcinki się wam podobają, takie z lekcją, takie pouczające i jak coś, to nie zgoliłem kopra, bo ktoś mi maszynkę zawalił i jestem też leniwy, jestem też uzależniony od grania w LoLa i nie mam po prostu czasu dbać o siebie. Ale o zwierzęta już tak. Gorzej z wyżywieniem siebie, gorzej z umyciem siebie, ale zwierzęta to mają się dobrze. Polecam, pozdrawiam każdemu ten XD. Nie no, żartuję. W każdym razie trzymajcie się, mordki, do następnego. Pamiętajcie dać mi waszą opinię w komentarzach. Hej, hej.
Nie ma takiej siły, żebym mógł oddać to. Te godziny, ej, te godziny. Każdy moment wzmaga moje parcie na szkło. To wszystko to. O.